Sobie sam udzielę głosu.
Pan przewodniczący też No.
Pan przewodniczący, proszę.
Bo tutaj jest w tym dwudziestym czwartym paragrafie jest u, u, usankcjonowanie tej y, komisji uchwał i wniosków, y, które, którą powołujemy w celu odczytania uchwał, projektu uchwał, prawda? I myślę, że to można by było zostawić, że jednak będziemy mieli tą komisję powoływaną. Rozumiemy się, bo w tej chwili w starym statucie nie ma nawet takiego zapisu i, i to jest tutaj taki, jak to się mówi, drzewo przyjęte. Natomiast no myśmy tam na ostatniej jakby tej komisji czy sesji to było, żeby, żeby tylko nie była forma inna czytania była tej.
Sesji.
No bo tutaj jest właśnie, to chciałem poruszyć, co pan...
No, przewidujemy z tym możliwość streszczenia, jeżeli jest projektu.
Ale tu jest, o właśnie, ale tutaj przepraszam, że wejdę słowo. Przy obszernych projektach, zwłaszcza, zwłaszcza załącznikach do nich, jeśli Rada nie wyrazi sprzeciwu, można ograniczyć się do ich streszczenia.
Ale to wnioskodawca uchwały.
O to nam chodzi, prawda? Bo czasami jest uchwała, rzeczywiście plik taki do danej uchwały i czyta, i czyta. Ktoś, ostatnio ktoś z Państwa to poruszył już ten temat, prawda?
No tylko to jest istotne, to do wnioskodawcy.
Dla wnioskodawca nie czyta.
Odnośnie właśnie komisji uchwał, że ktoś rzeczywiście jest plik taki do danej uchwały i czyta, i czyta, to można naprawdę streścić. Mi się wydaje, że to zdanie o tym mówi tutaj nam, prawda? W tym, w tym punkcie, podpunkcie A, co pan...
W jednej osi, dwie osi.
Panowie o osiach, pamiętacie?
Osiach.
O osiach.
No.
Ile tam było tych osi?
Tak, proszę pani radna.
Ja tutaj powtórzę mój wniosek, ponieważ tą sprawą też, jak Państwo wiedzą, poruszałam, będąc w komisji. I rzeczywiście jak najbardziej jest to zasadne, żeby skrócić te wystąpienia, ponieważ wtedy można się skupić ewentualnej, na ewentualnej dyskusji. Natomiast zastanawiam się, czy to powinni robić członkowie komisji uchwał. Czy oni będą w stanie tak streścić i uzasadnić ten projekt, żeby osoby, które powiedzmy no, są z zewnątrz, czy osoby, które nie uczestniczyły na komisjach, czy nie były, a są na sesji, były w stanie po prostu zrozumieć to wszystko. Jeżeli chodzi o doświadczenie na innych sesjach, to jest tak, że projekt przedstawia wnioskodawca. Krótko przedstawiając zakres tematyczny oraz uzasadniając
Znaczy wnioskodawca w znaczeniu pan wójt, czy?
projektu uchwały, bo, bo tutaj
Bo biorąc pod uwagę, że no niestety inicjatywa uchwałodawcza w naszej gminie zazwyczaj pochodzi od pana wójta, sprowadzałoby się do tego, że pan wójt musiałby czytać wszystkie projekty.
Dlatego właśnie mówię o tym, że żeby, jak można?
No. Proszę, proszę.
Żeby utrzymać no, tą jakby instytucję uchwał. Natomiast, natomiast jest w punkcie B później z wnioskami, dlatego opinie komisji są, opinie wójta, można zapytać się nawet, no jak mówimy o dyskusji, czy zmianach, zmianach do uchwały, prawda? Wtedy no, może Przewodniczący może o taki wniosek, wniosek czy uwagi do tego poprosić panią skarbnik i tak dalej, i tak dalej. Znaczy wnioskodawcę. Dlatego mówię, że, że moim zdaniem dobra by była ta instytucja tej komisji uchwał i wniosków. O tym zapunktuję.
Proszę.
Ja mam może inne pytanie, tak od strony praktycznej. Czy ktoś kiedykolwiek, nie wiem, z mieszkańców bądź z Państwa miał zastrzeżenia co do przedstawiania tych projektów właśnie przez członków komisji uchwał lub wniosków? Czy to rzeczywiście w praktyce budzi jakieś, nie wiem, problemy?
No nie było takiego czegoś, tylko mamy tutaj na myśli, że czasami to się sporadycznie zdarza. Już doświadczenia wiemy, prawda, że niektóry treść uchwały jest naprawdę z materiału bardzo dużo i czyta ten biedny, w cudzysłowie, członek komisji czyta, a to można by rzeczywiście tak ten
Ale
Taka drama
tutaj radny mówi streścić.
To jest, to jest kolejne. Panie Przewodniczący, to jest kolejne czytanie projektu.
Tak.
Kolejne.
Tak naprawdę.
No.
Czyli, czyli tak jakby ten wniosek, ja mówię o wniosku, który tu padł na, na wniosku, takich w tych kuluarowych rozmowach było jakby to, że czytamy tylko na przykład tytuł, czego dotyczy, prawda, gdzie się wskazuje i koniec. Natomiast wnioski, które płyną, no to głosujemy albo tak dalej. Dlatego mówię, że no bo jeden będzie czytał te uchwały, tak moje zdanie jest takie.
Czy ja mam też taką, taką uwagę, taką praktyczną, czy nie będzie, nie wprowadzi to pewnego rodzaju chaosu na, na, na sesji Rady? Czy to jednak y, ta procedura, że ci członkowie wybrani, członkowie komisji uchwał i wniosków, że to jednak no, wprowadza pewien, pe, pewną taką dyscyplinę i taką no, jasność, kto co czyta w tym momencie.
Porządek.
Ja nie wiem, to, to od Państwa zależy.
Mówi Pani o, ale mówi Pani o sytuacji, kiedy?
Już na sesji Rady, bo mi chodzi o sytuację, kiedy...
Tak, no ale, ale z czego miałoby to wynikać, że nie ma tej komisji? Znaczy nie ma...
Nie, bo tutaj rozumiem, że, że Pani sugerowała, żeby to zawsze wnioskodawca czytał, tak?
Żeby znieść komisję uchwał, tak?
Żeby znieść to.
Nie, nie.
Nie, no.
Nie?
Tylko żeby nie czytać uchwał, natomiast w kwestii formalnej, ponieważ nie to tak
Czyta całych całych,
Cały.
dokładnie.
całych uchwał.
Natomiast żeby y, tutaj trzeba się zastanowić, czy będziemy tylko czytać, tak jak pan przewodniczący sugerował, tytuł, prawda, uchwały i, i temat uchwały, czy, be, czy będzie to przedstawiać w formie krótkiego uzasadnienia do uchwały, co to jest.
Jeżeli trzeba. Jeżeli trzeba.
Wnioskodawca projektu, tak, i to jest w skokach, tak jak to jest w Kętach.
Jeżeli trzeba. Jeżeli trzeba.
Jeszcze proszę Państwa, przepraszam, weźmy pod uwagę, że wszystkie te projekty uchwał omawiamy na komisjach. I to tak jak tutaj pan radny powiedział, i później to jest powielanie, bo my to mamy naprawdę materiał, w cudzysłowie mówiąc, przerobiony, prawda, na sesji.
Ja też skłaniam się bardziej w, w jednak stronę tego, tego odczytania samego tytułu y, uchwały, bo uchwała, ten, ten nagłówek uchwały zawiera wszystkie podstawowe informacje, a są one przedmiotem prac komisji i, i tak powinno to zostać przyjęte. Przy każdym z tych projektów komisja Wyraża swoją opinię, prawda?
Czyta przed rozpoczęciem, prawda, głosowania nad wszystkimi wnioskami. Najpierw jest, są wnioski, prawda, komisji prowadzącej komisję czyta przed.
Ze zmianami.
Ze zmianami, czy, czy zmian nie ma.
A jeżeli jest potrzeba dyskusji, bo może się pojawić taka potrzeba jeszcze na sesji, no to wtedy tą dyskusję się otwiera i ją przeprowadza, a wtedy każdy z nas może złożyć wniosek o pełne odczytanie tego projektu, choć wydaje mi się, że, że jednocześnie każdy z nas dysponuje kopią tego, tego projektu, więc...
Myślę, że to jest wyjaśniające sprawę protokół.
Czyli wyjaśniliśmy sobie.
To znaczy, no wyjaśniliśmy sobie tak nie do końca, bo zostaliśmy przy tym streszczeniu i teraz nie wiemy, w jakiej formie ma to być streszczenie i, przez, i, i, i w końcu czy
To to streszczenie właśnie.
Aha, same słowo streszczenie, tak?
to ma członek Komisji Uchwał i Wniosków y, odczytywać to streszczenie i je przygotować wcześniej. Ja myślę, że może warto w tym momencie się zastanowić i podjąć tutaj jakąś konkretną decyzję. Co rozumiemy przez to streszczenie?
Bo członków komisji w trudnej sytuacji czasami możemy postawić.
No bo no, zasypiemy członków komisji dwudziestoma projektami i będą, no i trzeba będzie pewnie ogłosić przerwę w sesji, żeby członkowie mogli przygotować streszczenie do tych projektów.
No to nie, no to sam tytuł, bo on nie jest fizyczny.
Ale uzasadnienie też jest chyba z tyłu.
Ale tytuł to nie jest streszczenie.
Ale uzasadnienie jest z tyłu zawsze.
Ale, ale, ale jest to...
Ale to nie jest streszczanie szczegółu, każdy wie, o co chodzi.
Można uzasadnienie.
Ale mamy tutaj napisane streszczenie.
Przepraszam, można?
Proszę.
Bo chodzi o streszczenie jak gdyby załączników, które są do, do danej uchwały, prawda?
Tak, merytorycznie przygotowany jest wnioskodawca, tylko i wyłącznie.
Bo to merytorycznie. Tak, tak i rozumiem. I wtedy, jeżeli pojawią się, po, pojawią się na tej na sesji takie wątpliwości, po dyskusjach na, na komisjach, bo przecież komisja pracujemy nad daną uchwałą, prawda?
Komisja.
I załączniki mamy i mamy uzasadnienie.
No ostatnio żeśmy sobie zaprzeczyli w głosowaniu na sesji i pracą w komisji, więc tutaj nie możemy takiego wariantu przyjmować, że zawsze to jest pewne, prawda?
No tak, zgadza się, tylko po prostu raz, jeżeli tak przyjmiemy, to, to ten zapis, no to tak to będzie wyglądało, nie? Że, że załączniki będą streszczone przez osobę, która przygotowała uchwałę.
To nie mówię, no to jest wnioskodawca.
Jeżeli wątpliwości się pojawią na sesji, bo na komisji przedstawia, czy to kierownik jednostki organizacyjnej, czy pan wójt argumentuje, nie? Dlaczego, po co i, i uzasadnia.
To się wszystko zgadza, panie przewodniczący, ale my mamy w tym projekcie zapisane stwierdzenie.
No, ja wiem.
Można ograniczyć się do ich streszczenia. Streszczeniem jest krótka analiza całości aktu, a nie odczytanie tylko
Tu na komisji do komisji protokołowej, żeby nie było zorientowane wtedy, nie?
No, na...
nazwy uchwały. Więc moja propozycja jest taka, że albo rezygnujemy z tego streszczenia
Można ich pominąć dopiero.
No
na rzecz
Można ich pominąć.
właśnie, no to
wskazania poprzez odczytanie tytułu uchwały, albo pozostawiamy streszczenie, ale wtedy musimy wskazać, kto to streszczenie ma przygotować i kiedy ma to zrobić.
tytułu i, i tak dalej.
A musi być, przepraszam, panie redaktorze, musi to
Bo nie wyobrażam sobie członków komisji
Nie, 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 no
być to, to
siedzących i
oczywiście.
sformułowanie tego streszczenia.
Nie, bo
odręcznie przygotowujących streszczenie.
Pod, podpunkt A.
lepiej by brzmiało, można ich pominąć.
No, przy
No.
Inaczej zrozumieć.
Można pominąć, no czyli nie czytać, nie?
Znaczy ja nie wiem, jaki zapis Państwo tak już reasumując tę kwestię proponują.
No, pierwszy punkt pod punkt A. Można ograniczyć się do streszczenia, końcówka tego.
Można ograniczyć się do odczytania
W załączniku do nich, jeśli Rada nie wyraża sprzeciwu, można ich pominąć.
tytułu uchwały.
Czyli można nie czytać po prostu.
Załączników nie, nie, nie trzeba
Załączników można nie czytać, nie?
Ale to...
Myślnik można pominąć, dobrze. Dobrze, Janusz mówi, oczywiście.
Można ich pominąć. Jeśli Rada nie, sprzeciw, nie wyrazi sprzeciwu, można ich pominąć.
Nie można pominąć. Zwłaszcza załączników do nich, tak.
Mówimy tu o tych rozległych załącznikach i można ich pominąć, czyli nie, nie czytać, nie?
Oczywiście. Lub ochrona.
do ich pominięcia lub streszczenia.
Tylko że znowu czepiliśmy się, proszę Państwa, tylko słowa załączników, a tu mamy a zwłaszcza.
Tu piszę zresztą projekt, obszernych projektów.
To jest katalog otwarty, więc mówimy zarówno o projektach, ale również o załącznikach.
Proszę Państwa, są też takie, są też takie uchwały Rady Gminy, które bardzo, bardzo obszerne, gdzie wcale nie, nie ma to formy załącznika, prawda?
Gdzie całość jest?
Dokładnie.
No i jak to przeczytać?
Ten statut na przykład.
Ale można ograniczyć lub pominąć.
No.
Dobrze Janusz mówi, ja też tak uważam. Można ograniczyć lub pominąć.
No, można zastąpić to jakimś lepszym słowem, nie?
O, co ograniczyć?
Może nie wiesz, czy to pięćdziesiąt kartek, tylko wiem, ale trzeba określić, co przeczytamy.
Ale, ale ten czyta, członek komisji co wybierze?
Ale trzeba wskazać dokładnie, co mamy przeczytać.
Co on wybierze?
Ja jestem za tym, żeby pominąć w ogóle ten określenie streszczenia, bo jest to, jest to nieuzasadnione, natomiast nie pomijać.
Tak, ja, ja to wyrzucić.
Można ograniczyć się do odczytania tytułu uchwały. Koniec, kropka.
No właśnie.
Za zgodą oczywiście Rady.
No wcześniej jest zapisane, jeśli...
A jeżeli ktoś będzie, przepraszam, będzie miał ktoś uwagi, zapytania, to ma prawo.
No to będziemy wracać i tak do tego tematu.
No, no, no. Czyli ja, ja się nie upieram nad moim słowem. Ja, ja poszukuję rozwiązania innego.
Czyli rozumiem tak, że ma być tak, przedstawienie projektu uchwały przez członka Komisji Uchwał i Wniosków e, powołanej na sesji spośród ra radnych, przy znaczy nawet, nawet nie przy obszernych, nie ograniczać tego do obszernych.
Nie. Nie ograniczać tego.
Obszerne to będzie znowu kwestia ocenna,
No.
Co znaczy obszerne?
czy ten jest obszerny, czy nie.
Przy projektach.
Przy projektach, a zwłaszcza
Projekt.
Przy obszernych projektach.
załącznikach do nich, jeżeli Rada nie wyrazi sprzeciwu, można ograniczyć się do odczytania tytułu uchwały.
No i dobrze.
Bo zastanawiam się, czy teraz to zdanie pierwsze z tym zdaniem drugim się troszeczkę nie wyłączają, albo bo przedstawienie projektu uchwały przez członka Komisji Uchwał i Wniosków powołanej na sesji spośród radnych i pytanie, co teraz Państwo, jak, jak Państwo będą interpretować rozum, słowo przedstawienie.
No przeczytanie.
No to tytuł.
Tytuł
Projektu uchwały.
projektu uchwały i koniec.
A to drugie zdanie jak miało brzmieć? brzmieć?
No, no w zasadzie tak samo.
Więc trzeba by to w ogóle jakoś inaczej sformułować.
Jest słuszna, to jest słuszna uwaga.
Całkowicie go pominąć. Go pominąć.
Może tak, może, może w ten sposób. I to by było, że odczytanie Może tak, odczytanie projektu uchwały przez członka Komisji Uchwał i Wniosków powołanej na sesji spośród radnych lub też, nie wiem, tytułu uchwały, jeśli Rada nie wyrazi sprzeciwu. No,
Nie, troszkę się skomplikowało.
To ja, to ja mam inną propozycję może, że, bo, bo zaraz okaże się, że za dużo wycięliśmy, za mało tkanki. Yy, czy nie możemy doprecyzować, że przy przedstawieniu projektu, a zwłaszcza załączniku, zła, no, możemy liczby mnogie używać, czyli przy przedstawianiu projektu, przy przedstawianych projektach, a zwłaszcza załącznikach do nich, jeżeli Rada nie wyrazi sprzeciwu, można ograniczyć się do odczytania ich tytułu.
Tak.
Przy przedstawieniu wniosku.
Projekt. Projektów uchwał, tak? Na komisji, a zwłaszcza załączników.
Proszę Państwa, no czy są jakieś uwagi do treści odczytanej przez Pana radnego? Bo mi się wydaje, że to jest że wiemy, o co chodzi i że to jest logiczne teraz.
Znaczy intencje znamy, intencje mamy dobre. My tu możemy...
Moje takie osobiste zdanie, ale jak Państwa, proszę bardzo.
Generalnie z intencjami się zgadzamy.
Pani radna prawny może tak być?
Można.
Tu kwestia może być jakiegoś...
I to rzeczywiście, proszę Państwa, to dla tych komisji będzie ułatwieniem i dla nas też, bo czasami naprawdę się laborant czyta, czyta i tak jak ostatnio Pan radny powiedział, rzeczywiście, no i jedną dziesiątą z tego możemy wywnioskować.
Krótka jest tylko.
Ten czas możemy poświęcić na dyskusję, czy rozmowę, czy wolne wnioski.
Można, można ograniczyć się do...
Czyli, proszę Państwa, nie widzę uwag do zmiany tej treści podpunktu A pierwszego punktu, prawda? W paragrafie dwudziestym czwartym. Nie daję pod głosowanie.
Nie ma. Jeszcze, jeszcze Pani Ewelino coś?
No, proszę, prosiłam o powtórzenie, bo to na przykład mam inne zdanie.
Czyli przedstawienie projektu uchwały przez członka Komisji Uchwał i Wniosków powołanej na sesji pośród radnych. Przy przedstawianych projektach, a zwłaszcza załącznikach do nich, jeśli Rada nie wyrazi sprzeciwu, można ograniczyć się do odczytania ich tytułów.
Dziękuję. Ma Pani tak?
No, takie bardziej uściślone.
Proszę Państwa, kto ma z Państwa? Jesteśmy przy paragrafie dwudziestym czwartym. Po kolei jakieś uwagi, żeby, żebyśmy tu skończyli na danym paragrafie i nie wracaliśmy już do tego na przyszłym posiedzeniu. Nie widzę. Proszę bardzo, widzę, teraz widzę.
Nie wiem, czy to jest moje przeoczenie, czy rzeczywiście nie ma tutaj możliwości przewidzianej na dyskusję przez radnych, ponieważ tutaj mamy tak w ustępie pierwszym: dyskusja nad projektem uchwały przebiega z zachowaniem następującej kolejności i tutaj jakby nie widzę dyskusji radnych.
Mhm.
Bo to jest napisane, co się składa na tą dyskusję.
No to yy.
Dyskusja nad projektem uchwały przebiega z zachowaniem następującej kolejności.
Czy to nie jest enumeratywne wymienienie tego, co się składa na tą dyskusję?
Bo zabrakło samej dyskusji. Ja też takie mam odczucie.
Dyskusja
Czy wymieniliśmy przedstawienie przez komisję uchwał i wniosków, prawda?
Mhm.
Następnie mamy zapoznanie radnych z wnioskami właściwych komisji, jak najbardziej. I potem mamy ewentualne wystąpienia kierowników, a, a brakło miejsca dla radnych.
Ewentualnie, no jeżeli Państwo,
No ale jest pytanie, czy ktoś z Państwa,
Ale cała...
No uwagi jeszcze.
czy to trzeba, czy są
Ale to musimy tutaj zawrzeć, jako w której kolejności ma się pojawić na przykład to pytanie i ewentualnie w której kolejności mamy, czy radni powinni zabrać głos po kierownikach jednostek
jeżeli, jeżeli Państwo,
piąta myśl, wątpliwości się mogą nasunąć dopiero po.
organizacyjnych, czy, czy, czy wcześniej.
Tak, no, no, w trakcie.
Nie. Myślę, że, że, że po tych wszystkich przedstawieniach wtedy można ewentualnie po prostu radnemu może się wtedy nasunąć jakiś problem. Czyli
Ja nie jestem do końca przekonany, bo musimy pamiętać, proszę Państwa, o tym, że sesja to jest miejsce, w którym odbywa się praca Rady.
rady.
Radę stanowią radni, a nie kierownicy jednostek organizacyjnych. Możemy korzystać z ich ewentualnie opinii czy, czy stanowisk, natomiast no, skoro mowa o tym, że najpierw komisja uchwał, później komisje przedmiotowe zajmujące się konkretną sprawą i przewodniczący, to myślę, że właśnie w punkcie C to ewentualnie powinno się znaleźć jakiś zapis, który teraz powinniśmy stworzyć razem, który by określał, że w tym miejscu to radni zajmują głos w dyskusji, jeżeli, jeżeli są głosy w dyskusji.
No słusznie. Wniosków C. Radny. Tak. A w punkcie D będzie ewentualnie.
Czyli to pytanie, czy macie Państwo jakieś uwagi, pytania?
Czyli dołożyć podpunkt po prostu.
C. W punkcie C.
Bo to nie w punkcie C mamy ewentualne
Czyli C,
C, ale C,
wystąpienia.
Nie, nie, nie.
C zrobić
C będzie D.
C robimy na D.
D, a C
C robimy jako D.
C trzeba by zrobić, dołożyć, a D zrobić to, co jest obecnie C, prawda?
C na D. Może uwagi radnych.
Tak rozumiem to, prawda?
Czyli może po prostu to krótko określić jako...
a nie chcą Państwo na odwrót? W sensie dyskusja.
I właśnie mówię.
No tak, tak, no dokładnie.
No pozostawiam to jako pytanie otwarte.
No oczywiście. Nie, myślę, że, że ewentualnie, bo tutaj mamy tak jakby ten punkt, to już mówię, ewentualnie wystąpienia kierowników, to by był D.
D. A C zredagować.
Czyli co, zapytania radnych?
Ewentualnie.
No dyskusja, jeżeli już będziemy, bo mamy określone, że dyskusja, więc tutaj proponowałbym zapis, czy to C, czy D, jako dyskusja radnych.
Dyskusja, dyskusja radnych? To są dyskusje.
Dyskusja.
I teraz jest pytanie, czy radni mają czekać, aż pani sołtys wypowie swoją opinię na ten temat, czy mają dyskutować przed nią, ewentualnie dla swojej potrzeby posiłkować się opinią sołtysa, bo tu akurat przywołałem przykład sołtysa, ale może to być jakikolwiek inny temat.
Pamiętając o tym, że wcześniej są prace w komisji, gdzie ci sami kierownicy jednostek organizacyjnych są zapraszani i uczestniczą w dyskusji.
Powinni.
Przynajmniej powinni.
Czy można, proszę Państwa, w ogóle C wykreślić?
Ja się zastanawiam właśnie nad tym, czy to jest czas i miejsce na y, wystąpienia, na, na, na jakieś...
To jak pan mówi, oni mają być obowiązek na komisji. Jeżeli oni mają być obowiązek ciszy komisji na komisji i wtedy się wypowiedzi.
Dlatego wracam do tego, żeby pamiętać o sednie, że sesja to miejsce pracy radnych.
Oczywiście. Przecież komisje są robocze.
Tak powinno być.
Więc teraz zostawiam Państwu do oceny, czy, czy zmieniamy kolejność, czy wykreślamy ten punkt. Mamy punkt, podpunkt dyskusja radnych. Musimy go w tej chwili umiejscowić i podjąć decyzję ewentualnie, gdzie to się może.
Moja taka uwaga, przepraszam, ale jeszcze mamy jakiś czas. Proszę pana, mamy jeszcze jakiś czas od komisji do sesji i zawsze się tam jeszcze coś może któremuś z nas nasunąć, prawda? Zapytanie. I wtedy są takie przypadki, że do danego kierownika jednostki zwracamy się jeszcze z zapytaniem.
Ale to my się zwracamy z zapytaniem, a tu mowa o wystąpieniu.
My się
To jest zupełnie inna sytuacja.
Wystąpieniu, tak, tak. Co innego, rozumiem.
Co innego, kiedy radny wstaje podczas sesji i zwraca się do danego kierownika z prośbą o wyjaśnienie jeszcze jakiejś okoliczności, a czym innym jest wystąpienie.
No są takie przypadki, Rozumiem.
Ale to proszę Państwa, jeśli w punkcie B mamy wystąpienie pana wójta lub osoby wskazanej przez niego, bo zawsze pan wójt może kogoś scedować na kogoś, kto w tym temacie powiedzmy się zajmuje, to myślę, że wyczerpuje znamiona punktu C.
Oczywiście.
I wyrzucić.
No
To moje zdanie, ale ja się mogę
Dyskutujemy.
Pomijam, bo w tym momencie też, bo wójt chyba, że, że te przewodniczących organów jednostek wykonawczych wtedy pomocniczych, przepraszam, eliminujemy jakby z tego możliwości. To ja bym ten punkt zostawił ewentualne wystąpienie. Przecież to jest jakiś... Czy to szkodzi? Szkodzi do, do,
Bo to o, o, mówi Pan o sołtysach, tak?
No, no, nie, nie,
No to podaliśmy jako przykład, to mówi, wiemy doskonale, że nie chodzi tylko o
Ale bo tu jest wykonawczych jednostek pomocniczych. No.
Też. Bo to są...
Ja byłbym za tym, żeby jednak tych wystąpień nie było, bo sesja jest dla radnych. Dla radnych.
Dlatego mówię.
W punkcie D zrobić dyskusję
Może się pojawić rzeczy, które są w chwili okoliczności.
D zrobić.
Nie
C zrobić dyskusję radnych, a zostawić ten C.
Ale może kierownik zgłosić na przykład przewodniczącemu, że pojawiła się nowa okoliczność i wtedy przewodniczący sam udziela głosu, prawda? A nie mamy do czynienia z samoistnym wystąpieniem.
Bo powielamy, powielamy komisję.
Ewentualne. Tu jest to słowo ewentualne, to mnie wydaje, że, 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 że nam Zam, po prostu jest. To niech zostanie ten punkt, no przecież.
Ale słuchajcie, bo będziemy dalej dyskutować. W punkcie...
Ale dołożyć punkt dotyczący radnych, bo by musiał wtedy
Tak, oczywiście.
Tak, tak, tak.
być koniecznie.
Nie, no to już mówimy, że... że...
Mogę? W punkcie C dyskusja radnych, a D zostawić ewentualnie, koniec, kropka.
Czyli C punkt dyskusja radnych, a D ewentualnie.
Bo znów mogą się pojawić różne jeszcze sprzeczności, niewyjaśnienia i można się zwrócić do
No ale to jeżeli zostawiamy, to należy się skłonić do tej opinii, która tu została wcześniej przedstawiona, że skoro to ewentualne wystąpienie jest ważne, to dyskusja musi po nim nastąpić. No bo jak mówić o dyskusji, skoro czegoś nie wiemy i czekamy, aż dopiero zakończymy dyskusję.
To C zostawić, a D, D dyskusję radnych, no i koniec, kropka.
To trzeba się zdecydować. Albo usuwamy podpunkt C obecny, zastępując go podpunktem C dyskusja radnych, albo dyskusję radnych wpisujemy jako punkt D. Po wysłuchaniu tych ewentualnych wystąpień.
Żeby można podsumować wszystko już.
A żeby podsumować, dobra. To, to trzeba
Na, dotyczące danego problemu.
A nie, a nie można to zawrzeć w jednym, przepraszam, nie można to zawrzeć w jednym punkcie? Dyskusja radnych, ewentualne wystąpienie kierowników jednostek organizacyjnych? Jakby to brzmiało?
Jeszcze raz przeczytaj, jeszcze raz.
No, dyskusja radnych, ewentualnie wystąpienie kierowników, nie? Tak dalej.
Dopisanie do punktu C. A dopisanie.
Dopisanie do punktu C, że, że ta dyskusja miałaby wyniknąć z, z, z dyskusji radnych, czyli że wystąpienie kierowników miałoby wystąpić ewentualnie z, z dyskusji radnych
Dyskusja, dyskusja radnych. Z, z, tak.
No to wtedy trzeba,
i to wtedy byłoby to w jednym ciągu, nie?
to wtedy trzeba zapisać dyskusja radnych i ewentualne, żeby to zastępow- występowało jednocześnie, jeżeli jest taka potrzeba.
I ewentualne jednocześnie. Wtedy by nie było co pierwsze, a co drugie,
Żeby była wtedy potrzeba.
No i to sugerowałoby, że te wystąpienia mają na celu udzielenie pomocy radnym, prawda?
nie?
W dyskusji.
Tak, tak, tak.
Wyjaśnienie.
Czy to by się dało w ten sposób zapisać?
Ja uważam, że tak.
To jest najlepsze rozwiązanie.
Czy, czy proszę Państwa, ta treść, co Pan radny Janusz przedstawił, jest
Tak, myślę, że najlepsze.
do przyjęcia? Wyrażamy wszyscy zgodę, nie głosujemy. Dobrze. Czyli proszę jeszcze, jak to by, każdy, żeby sobie na dyskusja radnych.
Dyskusja, dyskusja radnych i
Czyli C punkt jest.
Tak, C, to by był C, tylko dopisanie, nie? Dyskusja radnych i ewentualne wystąpienie kierowników jednostek, to co pan tyle dołożył.
na pierwszy Czyli C punkt zostaje.
I C punkt zostaje. Bez D.
Dziękuję.